Ale fajny dzień mamy. Dobra, dzisiaj jest oczywiście środa. Zapraszam Was jak zwykle co środę na nową dobranockę. Jedziemy, bo dzisiaj mam bardzo fajne dla Was ćwiczenie. Tak jak zapowiedziałam we wstępie, mam dzisiaj bardzo ciekawe ćwiczenie dla Ciebie i chciałabym, abyś teraz właśnie je ze mną wykonał. Zapraszam. Proszę, zamknij teraz oczy i otwórz wtedy, kiedy Ci powiem. Teraz pomyśl o osobie, którą kochasz, która jest bliska Twojemu sercu. To może być Twój partner, to może być Twoja mama, to może być Twój tato lub jeden z Twoich znajomych. Teraz chcę, abyś zadał sobie pytanie. Jak często mówiłeś tej osobie dziękuję? Jak często byłeś jej wdzięczny? Jak często mówiłeś tej osobie, że jesteś z niej dumny? I jak często mówiłeś tej osobie, ile to ona dla ciebie znaczy? Moja mama powiedziała mi kiedyś, że człowiek nigdy nie powinien rozstawać się w gniewie tuż po kłótni, bo nigdy nie wiesz, kiedy znowu będzie wam dane się zobaczyć. Życie jest za krótkie. Życie nie trwa wiecznie. Nie chcę wzbudzić lęk w tobie tym nagraniem. Wręcz przeciwnie, chcę cię zmotywować. Zmotywować do tego, abyś był bardziej odważny, abyś doświadczał w pełni każdej chwili swojego życia, abyś ją doceniał, abyś doświadczał każdy oddech, który jest Tobie dany, abyś nim się rozkoszował w pełni. I żebyś zawsze pamiętał, by ludziom pokazywać, jak bardzo ich lubisz, jak bardzo Tobie na nich zależy i jak bardzo są oni dla Ciebie ważni. Więc teraz otwórz swoje oczy i okaż ludziom swoją miłość. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam podobało się to dzisiejsze ćwiczenie. No i zapraszam Was już za tydzień. Ach, i jeszcze jedna rzecz. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to Was serdecznie już teraz zapraszam. Pamiętajcie, żeby wcisnąć tam subskrybować, kliknąć lajka. No i nie zapomnieć o dzwoneczku, bo tylko jak wciśniecie ten dzwoneczek, to zostaniecie poinformowani o moich nowościach, które tutaj wszystkie wrzucam. A już w weekend pojawi się nowa afirmacja dla Was, zatem zapraszam serdecznie. Live zobaczymy się za tydzień w środę na kolejnej dobranocce. Pa!